Nadszedł czas, by do Bali wpaść i przyjaciół poznać krąg. Bali, wiesz co tańczyć chce Bali, w koło kręci się Bali, skacze w górę hen aż do nieba. Bali, kocha cały świat Bali, ma niewiele lat Bali, uśmiech jego znak, śmiej się razem z nim. Bali, tak jak ty i ja Bali, przytulankę ma Bali, pięknie wita cię, baw się razem z nim. Kocha cały świat Bali, ma niewiele lat Bali, uśmiech jego znak, śmiej się razem z nim.
Nie boję się.
I wtedy potworek położył się do łóżeczka, a chwilę potem ziewnął, jak to mają w zwyczaju robić potwory. A potem szybko zasnął. <laughs>
Mamusiu, poczytaj mi jeszcze. Nie jestem zmęczony.
Nie, już najwyższy czas iść spać, synku. A o przygodach małego potworka poczytam ci znowu jutro. <laughs>
Mamusiu, nie zapomnij włączyć...
Nocnej lampki. Nie zapomnę, synku. Kiku boi się ciemności.
Kiku boi się ciemności. <laughs>
<laughs> Dobranoc.
Dobranoc, mamo. Dobranoc, tato.
Dobranoc, Bali.
<laughs> Dobranoc, Lea. Bali, Bali, Bali. I ty też śpij dobrze, Kiku. <laughs> O, co to było? Już wiem co. To tylko śmieciarka. Spokojnie, już pojechała. Nie bój się, Kiku. To tylko Lea płacze. Mama zaraz do niej pójdzie.
Widzisz? Mówiłem.
Ciii, spokojnie, mamusia już tu jest. O, biedna mała Lea. Ta śmieciarka cię obudziła. Mamusia poczyta ci bajkę. Dzidzia szybciej zaśnie. To opowieść o małym potworku.
Kiko, co to za hałas? A, już wiem, to tylko pani Olga gra na saksofonie. O, to brzmiało jak jakiś dziki koń, ale tu nie ma żadnych koni. A, to pewnie w telewizji. Wieczorem strasznie niesie. O! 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 O, straszne. O, co to było? O, o, lampka nie działa. Znowu ten dźwięk.
Grrr, wrrr. Zawarczał ponownie potworek i oznajmił. Jeszcze nie chce mi się spać.
Ten dźwięk nie brzmi zbyt przyjaźnie, prawda? O, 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 o. Kto tam?
To ja, mały potworek.
Potwór prawdziwy? Co ty tu robisz?
Nic nie robię, po prostu tędy przechodziłem.
O!
Ojej, znam cię. Mama czyta mi bajki o tobie. Ale nie sądziłem, że cię kiedyś spotkam na żywo.
Wychodzę tylko, kiedy się już ściemni.
Lubisz ciemności?
A ty nie?
No nie, nie bardzo. A ty nie boisz się?
<laughs> Ale czego? Chyba się mnie nie boisz, co? Ojej, nie chciałem cię przestraszyć.
O, nie boję się, tylko czasami ja i Kiku, my czasem się troszkę boimy. W nocy słychać dziwne odgłosy. I wszędzie są czarne cienie.
O, i założę się, że nie możesz zasnąć, tak? Ale naprawdę nie masz się czego obawiać, Bali. A już na pewno nie mnie. <laughs>
<laughs> Nie boję się. Jesteś zabawny. <laughs>
Zobacz. W ciemnościach można odkryć wiele nowych, fajnych rzeczy. Tajemniczych, przygodowych i wiele, wiele wspaniałych zjawisk.
Serio?
O tak. Popatrz. Kiedy ochotę mam spać, wtedy się zaczynam bać. Straszne myśli dręczą mnie i ze strachu trzęsę się. Kiedy już pora by spać, cień coś mi daje znać. Myślę, że to pewnie duch i z nerwów aż mnie boli brzuch. Lubię ruch cieni wśród drzew, wiatru zaspany w nich śpiew. Księżyc uwielbiam, gdy lśni. Dobranoc, tak mówi mi. Gdy niebo jaśnieje od gwiazd, to wtedy nareszcie mam czas. Myślę, jak mi minął dzień i widzę na ścianie śmieszny cień. A strachom mym oświadczam, że ich strasznych póz nie boję się. Idźcie z kimś innym w strach grać, już zamierzam spać, spać.
O!
I co, Bali, jesteś gotowy na przedstawienie? Tańczące cienie potrafią być naprawdę piękne i bardzo zabawne, wiesz? A teraz specjalnie dla państwa niezwykły cienisty ptak nocy.
O!
<laughs> Patrz.
Królik! <laughs> Wąż! Koń! <laughs> Brawo! Teraz moja kolej. Ja też mam kilka fajnych pomysłów. Popatrz.
O, samolot. Bardzo ładnie, Bali. Wspaniale.
<laughs> Ale fajnie!
No, niestety, Bali, muszę się pożegnać. Na mnie już pora. Cieszę się, że cię poznałem, ale nawet małe potwory jak ja muszą czasem spać.
O.
Żegnaj, Bali, i pamiętaj, nie ma powodu się bać ciemności, dobrze?
Dobrze, potworku.
Jeszcze nie śpisz?
Jeszcze nie.
Ciebie też obudziła ta głośna śmieciarka?
Tak, mamusiu. A, i słyszałem, jak Lea płakała. Już wszystko dobrze?
Tak, wszystko w porządku, kochanie. Po prostu miała kłopot z zaśnięciem i tyle. Musiałam jej poczytać twoją ulubioną książkę, wiesz? Tę o małym potworku.
O.
O, spójrz, twoja lampka zgasła. Mam ją włączyć?
Nie, nie trzeba.
Na pewno?
Na pewno. Już lubię te nocne odgłosy. No i tańczące cienie i światła.
To prawda, są całkiem ładne. Czy to oznacza, że nie potrzebujesz już lampki w nocy, Bali?
Możesz ją zanieść Lei. Myślisz, że zechce?
Na pewno. Bardzo się ucieszy. I wiesz co? Jestem z ciebie bardzo dumna. Stajesz się dużym chłopcem. Mój dzielny chłopiec już się nie boi ciemności. Dobranoc, skarbie. Hej, to już drugi buziak jednego wieczora.
<laughs> No tak. Dobranoc, mamo.
Dobranoc, śpij dobrze.
Tam, ta, ta, tam! Panie i panowie, oto przed wami tańczące cienie. <laughs> Mój ulubiony to królik. <laughs> Dobranoc.
Wersja polska, Filmograf i Studio Miniatur Filmowych. Reżyseria Maryla Brzostyńska. Dialogi na podstawie tłumaczenia Julii Maliszkiewicz, Anna Celińska. Dźwięki, montaż Alik Matuszewski. Teksty piosenek Wiesława Sujkowska. Kierownictwo produkcji Krystyna Dynarowska. Wystąpili Lucyna Malec, Agnieszka Czekańska, Wojciech Paszkowski, Monika Wierzbicka, Jacek Bończyk i inni.